Syta Micha Podcast. Dzień dobry, witajcie kochani. Uśmiech na mojej buzi oczywiście nie bez przyczyny. Pudełeczko, a w środku niespodzianki. A mianowicie co? Wyprawka. Wyprawka zazwyczaj kojarzy Wam się z małymi dzieciakami. No ale zdecydowaliście się już na pupila. Będziecie mieli za chwileczkę małego pieska, no i trzeba mu coś kupić. Ze mną Asia.
Cześć.
No i oczywiście, Asiu, powiedz tak, na początek. Zdecydowałem się, tak jak mówię, na małego pieska, mały szczeniaczek, radość, za chwileczkę pojawi się w moim domu. Co warto? Co warto się przygotować, co warto kupić?
Wiesz, warto zaznaczyć, że każdy, kto się decyduje już na takiego psa, musi sam się najpierw podedukować, aby dokonać prawidłowego wyboru, czy na przykład, nie wiem, może zmienić rasę, w zależności od tego, czego tak naprawdę oczekuje. Edukacja własna jest w tym momencie bardzo ważna, ponieważ jeżeli my nie zapewnimy temu młodemu organizmowi odpowiedniego szkolenia, odpowiedniego jedzenia, nie dopasujemy naszego sposobu życia i bycia do jego potrzeb, czy to fizycznych, czy też psychicznych, no to możemy zostać troszeczkę z ręką w nocniku i się po prostu później dosyć mocno przejmować i borykać z jego jakimiś problemami, czy to zdrowotnymi.
No właśnie, jakie to są takie najczęściej popełniane błędy wśród opiekunów psów, którzy po raz pierwszy decydują się na posiadanie już zwierzaka w domu?
Na pewno brak dopasowania trybu życia do psa. Psy bardzo często młode potrzebują się, w cudzysłowie mówiąc, wyszumieć, tak? Czyli wyskakać, wybiegać. Przy tym dużym błędem jest nieodpowiednia suplementacja bądź nadmierna suplementacja. No niestety my jesteśmy teraz takim <laughs> narodem, który zbyt dużo tych suplementów używa, co również się przekłada oczywiście na zwierzęta.
No tak, no zazwyczaj teraz wystarczy włączyć telewizję, no i tam większość reklam to będą leki, suplementy, tak jakby też troszeczkę się wpiera te niedobory tutaj, a wiemy, że dobra dieta to oczywiście dużo i to jest podstawa, suplementacja to jest tylko dodatek.
Tak, lek, suplement, tak. Tak. Ekstra, tak. I to żywienie powinno być takim naprawdę dosyć mocnym fundamentem, który buduje zarówno kondycję psa, jak i odpowiedni wzrost, bo jednak szczeniak jest dosyć mocno wymagającym organizmem, w szczególności jeśli chodzi tutaj o dobór rasy, tak? Zarówno małe pieski, jak i duże pieski mają inne zapotrzebowania i jeżeli my nie do końca będziemy znali chociażby ich predyspozycje na przykład genetyczne do jakichś chorób, no to możemy sobie tym narobić dużo problemów. Natomiast badania regularne tak, jak najbardziej, to już jeżeli mówimy takim niemalże dorosłym psie, tak, no bo wiadomo, przy rosnącym organizmie te anomalie w badaniach mogą występować i I nie zawsze to sugeruje, że pies jest źle odżywiony czy jest chory, tak? Absolutnie. Natomiast też obserwacja, w szczególności jeżeli to są pierwsze dni, tygodnie, te pierwsze 4-5 miesięcy, kiedy psiak jest z nami. Z mojej perspektywy jako dietetyka warto jest sobie robić notatki, dzienniczki, obserwować, notować, podałem to, podałem tamto. W zależności od tego, na jakiej karmie pies przyszedł do nas, do domu, czy to na jakim źródle białka głównie tutaj, tak, rozmawiamy, to też, żeby tego białka nie wdrażać nowego od tak po prostu, no bo są też takie terminy jak odsadzenie dietetyczne, odsadzenie behawioralne. O tym warto jest zasięgnąć trochę języka, zanim ten pies rzeczywiście do nas przyjdzie, tym bardziej, że my jak bierzemy szczeniaka, z reguły są to psy około 8, 9, 10 tygodnia, więc naprawdę te pieski są bardzo małe. Przyjmijmy, że bierzemy psa z hodowli, jeżeli na dzień dobry mu zafundujemy rewolwer emocji pod tytułem jedzenie, takie, śmakie, owakie, plus do tego stres, tak? No bo jednak zabieramy go z tego miejsca, gdzie były jego zapachy, jego taka oaza, tak? Bo był z mamą i tak dalej. No to może się okazać, że z tym psem zaczną się problemy, a u większości opiekunów pierwsza biegunka to już lecę do lekarza i z reguły jest to antybiotyk.
No właśnie, bo hodowle oczywiście mają te swoje karmy, też współpracują z hurtowniami, ze sklepami.
I tu jest problem.
Co prawda ta oferta nie jest tak bogata, tak różnorodna. No ja wszedłem sobie na stronę Syta Micha, bo chciałem zobaczyć, co kupić temu mojemu pieskowi. No było przeogromnie dużo.
Tak.
Wybrałem troszeczkę, że tak powiem, małą cząstkę tutaj tego, co mogłem kupić.
<laughs> Troszeczkę.
Sprawdźmy, co jest w środku, czy dobrze wybrałem i zobaczymy, co powiesz dla takiego laika, który pierwszego psa sobie chciał zafundować.
Otwierajmy.
Asiu, jak wiemy, w dzisiejszej dobie no często, gęsto jemy też oczami. No ja wybierając te produkty stawiam na ładne etykiety przede wszystkim, ale i na skład, bo to jest najważniejsze. I ta różnorodność, bo niegdyś jak szło się gdzieś do sklepu, zwykłego marketu, tak były te stoiska z karmami dla zwierząt. Tutaj mamy dużo bogatszą tą ofertę, zwłaszcza u Was. Taka karma mokra akurat. Tu mamy indyka, tu mamy jagnięcinę, mamy królika, wzbogacona o warzywa.
Tak. No przede wszystkim są to karmy monobiałkowe, więc też trzeba pamiętać i mieć na uwadze to, na jakim systemie żywienia przyszedł do nas pies z hodowli. Jeżeli ten pies był na karmie suchej, no to fajnie by było, żeby przez pierwsze 2-3 tygodnie ten pies na tej karmie suchej z hodowli został u nas w domu. Dopiero później możemy zastanawiać się, czy ten system żywienia nam odpowiada, czy pies się na nim dobrze czuje, jak w ogóle funkcjonuje w nowym domu, czyli w naszym akurat domu. Natomiast później,
No właśnie, tutaj się zatrzymam, też przepraszam. Po czym poznać właśnie, że pies się dobrze czuje w naszym domu już?
wiecie co, To tak z reguły mówi się tylko o kupie, no bo największym takim...
Zdrowy pies to zdrowa kupa, tak?
Tak, ale w sumie to jest racja.
<laughs>
Najbardziej taki zdrowy i zadowolony pies, czyli ma regularny sposób wypróżniania. Oczywiście u szczeniaków jest to więcej, przez co też on ma częstsze porcje. No, merda ogonem na miskę, tak? Nie jest tak, że podchodzi, odchodzi i siada i jest smutny. To, że jest energiczny, to, że chce się bawić, to, że nie przelewa mu się w brzuchu, nie ma zaczerwienionych uszu, nie drapie się, nie wygryzuje, nie wylizuje się pod ogonem, nie szuka rzeczy w trawie, bądź nie zjada rzeczy. Oczywiście u szczeniaków to jest też eksploracja środowiska, ale myślę, że o tym porozmawiamy sobie z naszym gościem w kolejnym odcinku. Natomiast rzeczywiście, jeżeli mówimy o dobrym żywieniu, to musimy pamiętać o tym, że pies ma się na tym dobrze czuć.
Asiu, no to tak, wiemy, że już nasz piesek jest szczęśliwy, bawi się, merda ogonkiem, zdrowo się wypróżnia i chce zacząć jakby mu tą dietę urozmaicać. Jest coś takiego jak trening, zabawa z psem.
Tak.
Do tego służą, jak już wcześniej wspominaliśmy, smaczki różnego rodzaju. Tutaj mamy batony, jakieś crunche, suszone krewetki, prawda? No ta oferta jest bardzo bogata. Kiedy najlepiej zacząć wprowadzać takie produkty?
No oczywiście, jeżeli ten psiak do nas już przyjdzie i jesteśmy po tym takim 2-3 tygodniowym okresie na tej karmie z hodowli bądź z miejsca, z którego do nas przyszedł, po tym czasie możemy zacząć wprowadzać smakołyki na bazie jednego mięsa, tego, na którym bazuje karma podstawowa, tak? Czyli przykładowo jest to karma z królikiem, więc wybieramy sobie smaczki z królikiem, gdzie nie ma nic innego jak mięso z królika. Jeżeli są to, nie wiem, jest to produkt wołowy, tak, czyli mięso wołowe z podrobami, w zależności czy to jest mokra czy sucha, no to wybieramy sobie produkt 100% wołowy. I jeżeli po 2 tygodniach od podania małej, dosłownie ja zawsze zaczynam u swoich podopiecznych, mówię, że to mają być kawałeczki. Co drugi, trzeci dzień, jeżeli wypróżnienie jest ok, mówię zwiększajcie, aż dojdziemy do tych 10%, które powinny być pokrywane z diety psa na ekstra rzeczy, ekstra produkty, a nie na podstawowe żywienie. I jeżeli dojdziemy sobie do tego, na przykład powiedzmy jest to jeden baton w ciągu dnia, ale zaczynamy od małego kawałeczka i będziemy co drugi, trzeci dzień obserwować tego psiaka i czy on się załatwia, nie ma rozwolnienia i tak dalej. I chętnie pije wodę, wysypia się, tak? Nie aż tak dużo psoci, No to wtedy możemy zastanawiać się, żeby wdrożyć coś dodatkowego, czyli inne źródło białka, ale też zawsze zaznaczam, że to ma być przysmak. Dlatego w ofercie jest tak wiele, wiele produktów monobiałkowych o różnych strukturach. Czy to jest właśnie liofilizowane, czy to jest suszone, żeby można było sobie dobrać dany smakołyk do danego etapu i sposobu żywienia na chwilę obecną. Natomiast warto jest tą dietę rozszerzać, bo im bardziej zawęzimy źródła białka na wczesnych etapach życia, tym później pies może na przykład mieć alergię na dane źródło białka.
Czyli tak, jak zaczęliśmy z królikiem, zostajemy przy króliku, chcemy coś nowego wprowadzić, to robimy to po prostu stopniowo, żeby też psa nie zaskakiwać, tak?
To kontynuujemy królika stopniowo, powoli, 2-3 tygodnie.
No bo my jako ludzie gdzieś tam dla nas takie zróżnicowanie, no to nie ma problemu, tak?
Tak. Mhm. Tak.
Jeżeli lubię jeść różne potrawy, tak? No to w poniedziałek sobie zjem makaron, a we wtorek sobie zjem, nie wiem, co innego zupełnie, kotleta, tak? A tutaj z psem jest troszeczkę inaczej.
Tak. Ja to zawsze porównuję trochę do rozszerzania diety u małych dzieci.
Tak.
To dokładnie, jak, nie chcę mówić, że to jest 1 do 1, ale to jest na takiej zasadzie, że na początku są te produkty o innej strukturze, takie same, co jakiś czas się wprowadza dodatkowy produkt i u psów małych to jest bardzo ważne, bo taki organizm nie jest zaadoptowany do różnych struktur.
Nie, absolutnie.
On ma swoje oczywiście potrzeby, chociażby behawioralne, tak, żeby się wyszumieć bądź wyciszyć przez sposób, przez jedzenie. I na to też mamy rozwiązania u nas w Sytej Misce. Natomiast nigdy nie wolno aż tak nagle i tak gwałtownie rotować czymś podstawowym, co dostarcza 90 bądź więcej procent zapotrzebowania dziennego na chociażby wszystkie witaminy, nazwijmy to makro, mikroelementy, białko i tłuszcz.
Dokładnie. To ja jeszcze tutaj zgarnę taki fajny produkt, no bo tak, do pełna nie zawsze znaczy dobrze, prawda?
No nie.
Mamy coś fajnego, mamy coś dobrego.
Tak, łyżkowaga.
Łyżkowaga.
Czyli ona może być do produktów mokrych i do produktów suchych. Jest to produkt, który w dużej mierze ułatwia dawkowanie, jeżeli jesteśmy początkującymi zarówno opiekunami, jak i osobami, które w ogóle nigdy wcześniej nie miały psa w domu, no i nie do końca wiemy, jak tego psa samodzielnie wyliczyć, bądź nie, no to w takim układzie warto jest się stosować zawsze dawkowaniem, które mamy na opakowaniu, ponieważ ono musi być też zgodne z normami. Taka łyżkowaga może być do produktu suchego, czyli na przykład karma, jeżeli kupujemy ją w większym worku. Może sprawdzić się też do produktów mokrych, może się sprawdzić do bulionów bądź, nie wiem, do wody, jak chcemy sobie sprawdzić, czy nasz pies na pewno tyle wypija, ile powinien wypijać wody. I na kilogram masy ciała jest to około 60, 50, 60 ml. Więc jest to produkt, który naprawdę może ułatwić życie.
No to jeszcze. Czy warto skonsultować się z dietetykiem, takim psim dietetykiem, jakim jesteś ty? Kiedy właśnie zdecydowałem się na psa, totalnie nie wiedziałem, jak to się robi. No wiadomo, no, to jest zwierzę, jeden powie tylko zwierzę, drugi powie aż zwierzę, ale to jest odpowiedzialność, tak?
Aż zwierzę. Tak.
Tutaj musimy się zawsze wziąć pod uwagę, że bierzemy sobie żywą istotę i jesteśmy odpowiedzialni za jego życie, tak?
Indywidualny organizm. Tak, jak najbardziej. W szczególności jeśli jest to nasz pierwszy psiak, nigdy nie mieliśmy z tym do czynienia. Uważam, że każdy, kto jest świadomy decyzji już posiadania zwierzaka, powinien takiej opinii zasięgnąć. Ja forów nigdy nie polecałam i, że tak powiem, traktuję to bardzo po macoszemu, ponieważ nie da się dobrać dla jednej karmy idealnej dla każdego psa. No, ja to zawsze u swoich opiekunów porównuję, no ty zjesz kilogram kapusty kiszonej i będziesz się czuł super, ja zjem widelec i będę
I będę czekał na następny. <laughs>
umierać z bólu brzucha. Więc tutaj nie ma czegoś takiego jak idealny sposób żywienia. Warto jest zasięgać tych informacji. U nas na stronie jest możliwość zasięgnięcia darmowej mojej porady, opinii i wiele takich osób, znaczy coraz więcej takich osób zgłasza się do nas celem cześć, słuchajcie, mam takiego i takiego psa, albo spodziewam się w domu takiego i takiego i psa, pomóżcie mi coś dla niego dobrać, co dla niego będzie fajne, co dla niego będzie dobrym początkiem, jak możemy to urozmaicać. I ja z chęcią mówię o takich rzeczach, bo zawsze przyjście takiego malucha, czasami to puchata kulka, świetna, no ale jednak wszystko zaczyna się od brzucha i wiele problemów, jeżeli nie zadbamy o brzuch, no to może być kraksa.
No właśnie, ty jesteś takim człowiekiem ciepłym gdzieś, jak na pewno gdzieś przechodzisz ulicami, no to czy ten piesek mały, czy duży, ale na pewno gdzieś tam masz taką nutkę w sobie zaczepliwości, prawda?
Rozczula mnie to. <laughs> Tak.
No właśnie, to ja się tutaj też odwołam do wielkości tych psów, bo jedni decydują się na te rasy, które są małe, rosną do 5-10 kg, no ale niektórzy lubią te psy duże, tak?
Duże.
Rasy, nie wiem, Rottweiler, Doberman, owczarek niemiecki. Co wtedy? No bo tak, taki woreczek dla takiego Dobermana, no nie oszukujmy się, no ale to tak troszeczkę, jak to się mówi, jak na byka kartofel. Ale przychodzicie też z inicjatywą, duży zapas.
Tak, dużych worków, dużych opakowań, też dawkowanie jest przeliczane na takiego psa. W tym wypadku mamy minimum 40 kilo, więc spokojnie pies, który o takiej wadze z takiego worka może skorzystać szybciej na pewno niż pies taki, który będzie miał finalnie 5 kilo. Wtedy jeżeli mamy 5-kilogramowego psa, mamy 1,5-kilogramowe worki, natomiast jeżeli mamy większego psa, no a jednak większy pies, no to nie oszukujmy się, też większy wydatek. Wtedy mamy większe worki.
Właśnie tak ona wygląda, jagnięcina z owocami.
Tak samo jest to w przypadku karm mokrych. Mamy zarówno 800, jak i 400 i to możemy sobie dostosować. Karmę można przechowywać do 48 godzin w lodówce, oczywiście przekładając ją do szczelnego opakowania bądź zatykając wieczkiem. I wtedy taką karmę możemy sobie też dzielić na mniejszego psa. Natomiast jeżeli karmę można też zamrozić. Jeżeli mamy takiego pieska, gdzie jego dawkowanie dzienne przykładowo jest 100 gram takiej karmy, a puszka jest 400 gram, możemy ją rozporcjować. Tą porcję, która przypada na dzień dzisiejszy, włożyć do lodówki, natomiast kolejną porcję po prostu zamrozić i dzień na wieczór czy z samego rana, żeby ona się ociepliła do warunków takich domowych, dokładnie ją podać.
Pokojowo.
Więc tutaj jest to rozwiązanie i na chwilę obecną sprawdza się dobrze.
Tak czy inaczej, kochani, w Sytej Misce znajdziecie wszystko, co jest potrzebne przy wyprawce dla tych małych piesków i tych, które w przyszłości będą już tymi waszymi ogromnymi, przybocznymi przyjacielami.
Tak. I warto jeszcze zaznaczyć, że wszystkie maluchy to gryzonie, więc tutaj też przychodzimy z pomocą naturalnych gryzaków, większych, mniejszych kości, które są funkcyjne i są w topce Sytej Michy od już kilku ładnych lat, więc zapraszamy, jeżeli potrzebujecie jakiejś pomocy w doborze, nie wiecie, czy wasz schemat na chwilę obecną jest prawidłowy pod kątem żywienia, ale też nie dotyczy się tylko szczeniaków, ale też innych psów na innym etapie życia, czy też pracujących, czy z jakimiś chorobami.
Są łakocie, są przysmaki.
Zapraszam.
I pamiętajcie, kochani, że zwierzaki to nie maskotki, niech ten wybór będzie świadomy, przemyślany, żebyście byli wy zadowoleni i wasz zwierzak. A my widzimy się już w kolejnym odcinku Syta Micha Podcast.
Pozdrawiamy.
Do zobaczenia, cześć!